Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Szósteczki z Bossów. Dzisiaj zagram na rytarnym. E, troszkę sobie widzowie łatwiej, dwadzieścia pięć kasów rzucimy, bo nie chcę się męczyć, bo ta mapa jest niefajna. W ogóle można Gerardo grać? Można Gerardo. To sobie zagramy Gerardo. Także no, sobie zrzucimy widzowie dwadzieścia pięć cash dropów. E, także no. Mm. Zostawcie w ogóle widzowie łapeczkę w górę, jak jeśli wam się spodoba odcineczek. Subskrypcję możecie zostawić. Też również. Tak, no i będziemy widzowie rzucać sobie dwadzieścia pięć cash dropów. Nie wiem, czy by jakiś, może ja bym jakiś instant sobie użył? Tak się zastanawiam. Na przykład druida pod... Druida na przykład pod, pod, pod to. Żyjemy sobie widzowie. Po to mam instant łapy. Mam bardzo dużo instant łapek widzowie, także... Jeszcze sobie jedno żyjemy, nie wiem, to możliwe. Bloon Trapa już od razu będę miał, dobra, super. No i dobra, no i... No i widzowie, dobra, jeszcze muszę, a dobra, mam włączone autostart, dobra, super. I teraz tak, rzucamy sobie cash dropy, wiadomo, dwadzieścia pięć cash dropów rzucamy. W ogóle pod którym skrótem jest chyba e, można rzucać, nie? Ale nie jest, nie pamiętam. Napiszcie mi, napiszcie mi widzowie, pod którym skrótem jest e, rzucanie cash dropów. Bo pamiętam, że ktoś mi pisał, ale chyba nie napisał e, w komentarzach, pod którym, no, jest, no, pod jakim przyciskiem na klawiaturze jest, żeby rzucić. O kurde, ile, ile dużo, dobra. No i dobra, i teraz będziemy sobie wiadomo farmić. Będę farmić sobie w tym miejscu. I tym razem e, widzowie sobie e, złożymy większą, większą ilość farmem, faremek. Cyk. Cyk. O. Wiadomo, no i dajemy wiadomo, pyk. Cyk, dajemy już to. Postawiam farmera. No i idziemy, po, wiadomo, po... No i mamy, widzicie, widzowie, ile. Także to nam dało bardzo dużego, bardzo dużego boosta, także super. Cyk. No i mamy super farmiki. Dobra, i zobaczymy się w sumie na bossie, nie będę was zanudzał. Za chwilkę się zobaczymy, widzowie. Dobra, widzowie, widzicie się, jak się wyfarmimy, już piąty tier będę kupywał. Kupimy sobie piąty tier już, strasznie szybciutko, także fajnie. Muszę jeszcze tutaj sobie farmy powstawiać. Tutaj na przykład w tym miejscu faremki sobie podstawiać. A to za chwilkę. Może teraz nawet to zrobię. No zróbmy teraz. Cyk. No i tutaj sobie dajemy wiadomo, pyk. E, farmera kupimy.
No i dobra, ulepszamy. Wiadomo, ulepszamy sobie. Już powoli mógłbym sobie na przykład pod Elite Defendera pójść. Mi się wydaje, że Elite Defender powinien chyba wystarczyć, jak się zastanawiam. Powinien raczej wystarczyć, to sobie usuniemy te, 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 to chyba są altanki. Usuniemy sobie. I pójdziemy sobie pod Elite Defendera. No i on powinien nam poro-, porobić. Ulepszamy. Cyk. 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 Jeszcze sobie kupimy tutaj, pod to, pod to pójdę teraz jeszcze, dobra, pod to sobie pójdziemy, pod piąty tier tutaj. No żeby te rasze też. Dobra, i zobaczymy, jak nam pójdzie, jestem ciekawy. No, idzie, idzie nieźle, także super. Nie wiem, Bruganera sobie mogę postawić pod piąty tier. Raczej te rasze nie powinny nam, nie powinny nam przeszkodzić. Mamy piąty tier pod druida, także na środkowe, także tam no. To powinno nam się raczej udać, także super. Kurczę, to tak się trochę niebezpiecznie robi też. Widzicie, co się dzieje, nie? Dobra. Nie wiem, czy mi nie przeszły, to są balony, ale dobra, okej. Okay. Czekajcie. No przeszły, kurde, no niech to, przeszły mi balony. Szybciutko sobie damy Spy Factory, żeby mi to robiło. Mm, szybciutko też idziemy pod... O, dobra, udało się. Nie no, ej, dobra, okej. Nie wiem, na kolejny tier mógłbym postawić Paragon do... Do tego, do, do, do Dartmałpki. Na kolejny tier bossa, czekajcie. A właśnie, jeszcze muszę sobie overclock, overclocka kupić. Bym zapomniał. O, tu można dawać jednostki, kurde, ciekawe. Dobra, będziemy sobie overclockować. Tak bota też kupimy. Dobra. Dobra, i teraz tak. Overclockujemy sobie ten piąty tier. No i za chwilę się zobaczymy na kolejnym bossie. Nie będę was zanudzał, widzowie. Dobra, widzowie, mamy rundkę do bossa. No i sobie budujemy Paragon. Wydam prawie, prawie całego golda. Będzie jakoś sześćdziesiąty czwarty poziom duży. Także super. No i już pokonany boss, o kurde. O, ho, ho. O panie, ale szybciutko. Ale to było, widzowie, szybkie. Jedną rundę mi pokonali bossa, także super. O, to było, to było fajne, fajnie, fajnie.
I w ogóle do Paragon do statku będę chciał postawić. Tylko muszę sobie, mm, Gerarda będę musiał sobie ulepszyć, bo on ma ten. Totemy musi mieć. Sobie wylewelujmy sobie ten poziom, będziemy mieć totemy. No i sobie stawiamy totemy, będziemy sobie wiadomo. Mm, dobra, to też, dobra, daję właśnie to, to Better Sorry daję też na piąty tier, bo to działa też na piąty tier. Skoro można dać, to raczej działa, więcej zarabia piąty tier. Dobra, widzowie, budujemy Paragon do, do tego. Cyk. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł, no ale dobra, niech będzie. Wiem, będzie mi zabierał sterowce i w sumie, w sumie tam będzie, Spektra będzie mało zarob-, no, mało zbierała tych przebić. No, trudno. Jeszcze do Saba sobie damy. Do Saba sobie będę chciał właśnie zbudować też Paragon. No nie będzie jakiś wysoki poziom pewnie do Saba, zobaczymy. E, teraz tak. Mm, sobie pójdziemy pod, pod, pod skillki. <clears throat> I sobie dajemy totemy. No, Spektra mało wbije przebić, bo to będzie kradał, kurde. Mog-, mogłem, mogłem nie stawiać jeszcze do statku, ale trudno. Trudno, no trudno. Ale i tak, i tak będzie wysoki poziom do Paragonu, do samolotu. Bo mamy totemy, wy-, wydamy większość kaski, no. To tam no. Także no. Za chwilkę będzie boss. Dobra, mamy, okej. I dobra, dajmy sobie jeszcze, nie wiem, Homo Defense sobie damy. Bruganera, jest kilka. E, tutaj w tym miejscu, nie wiem, właściwie nie. O tu. Tu damy sobie pod, buff, pod te buffera pod górę. Tu sobie pod środkowe, tu, tu sobie pójdziemy pod ten. No i dobra, daję, no i dobra, sobie wstawiamy dalej totemy. No i dobra, już będzie boss, widzowie, także super.
No i dobra widzowie, mamy, mamy bossa, super. No i nam się powinno udać. Cyk. Dobra. Super. Udało nam się. Dobra widzowie, mamy widzowie bossa. No i powinno nam się raczej udać. A właśnie wynurzyć trzeba tego saba, trzeba wynurzyć szybciutko. Dobra, wynurzymy, wynurzymy saba. I w ogóle y, już będziemy budować sobie powoli. W sumie, nie wiem, czy budować już? Tak się zastanawiam. Paragon może jeszcze nie? Nie wiem, czy już budować paragon, czy jeszcze nie. Dobra. No i nam się udało pokonać bossa, to jest super. Bo totemów dałem już siedemnaście totemów, to nie wiem, który będziemy level paragon do samolotu. Dawno w ogóle paragonu do samolotu nie robiłem. Jak z nie wiem, z dwadzieścia może bym totemu dał. No niech będzie z dwadzieścia. No i może sprzedajemy powoli, już nie potrzebuję farmić w sumie. Tam wiecie, sobie wydam już na paragon do... Tutaj też sprzedaję, no mam dużo kasy, także po co farmić dalej. Bardzo dużo mamy, dobra. No i dobra, sobie teraz troszkę wydajemy. W sumie nie muszę wydawać, bo mam, wiecie, totemów dużo. Cyk, cyk. Troszeczkę sobie. Dobra. No dobra, spoczko. Totem, totem jeszcze dokładamy? Tak się zastanawiam. Nie, dobra, już nie. Budujemy paragon. Cyk. U, siedemdziesiąty level. O ja, ja nie mogę, ale wysoki. Na Wing Monkey to jest? Dobra, no i, no i dobra, no i super. Ja nie wiem, czy to jest właściwie... Dobra, nie wiem jak... Dobra. Także widzowie, zobaczymy się za chwilkę, jak będzie boss. Albo nie, poczekamy, poczekamy te siedem rundek. Nie będę robił cięcia. Poczekamy się te siedem rundek na spokojnie. Jeszcze sobie debuffera postawię. Stać mnie, stać mnie. Oczywiście, że mi stać. No i powinno nam się udać. O kurde, nie chciałem zrzucić, zrzucić z kilka. Przypadek. Także dawno, no dawno do samolotu nie budowałem paragonu.
Dobra, no i sobie zrzucamy skillka, pyk. Oczywiście. Dobra. No i powinno nam się raczej udać. Także no, bez, bezproblemowo raczej. Strzelamy znowu skillka. Cyk. No i nam się udało, super. Także widzowie, jak wam się podobał odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i do zobaczenia do kolejnych odcinków z bossów. Także życzę wam miłego dnia, do zobaczenia. Papa, cześć, papa.